Mam na imię Mary. Niedawno obchodziłam 35. urodziny w letni dzień wypełniony śpiewem ptaków. Zostałam wezwana do biura prezesa, a raczej do biura mojej mamy, ponieważ jest ona również moją szefową. Co mogę dla ciebie zrobić? Zapytałem. Prezes, która jest moją matką, odezwała się nagle, nie odwracając się do mnie, najwyraźniej speszona upałem. Zdecydowałam się przekazać firmę twojej siostrze. Z dniem dzisiejszym jesteś zwolniony, powiedziała. Jasne letnie słońce utrudniało mi pełne zrozumienie tego, co zostało powiedziane. He, jąkałam się, brzmiąc na oszołomioną. Moja matka, wyglądająca teraz na zirytowaną, odwróciła wzrok w moją stronę. Nie słyszałeś mnie. Jesteś zwolniony. Nie potrzebujemy tutaj negatywnego nastawienia. Nasza firma to mały, dwupiętrowy budynek, który zajmuje się wyburzeniami i zatrudnia około 10 pracowników. Jest to firma rodzinna, w której moja matka jest prezesem, moja ciotka i jej mąż są dyrektorami wykonawczymi, a kuzyni mojej mamy są dyrektorami zarządzającymi. Od samego początku było jasne, że większość władzy sprawuje moja mama. Po ukończeniu szkoły średniej pracowałem w firmie księgowej. Jednak gdy miałem 25 lat, moja matka poinformowała mnie, że nie mają księgowego i zapytała: zamierzasz zostawić swoją rodzinę w tarapatach? Odejdź do końca miesiąca, dodała. Po tych słowach zwróciła swoją uwagę z powrotem na dokumenty na biurku, jakby sygnalizując, że nasze sprawy zostały zakończone w biurze prezesa, gdzie odbijał się tylko dźwięk ptaków. Gdy zastanawiałem się nad jej słowami, upomniała mnie: wciąż tu jesteś? Wracaj natychmiast do swojej pracy. Mechanicznie cofnąłem się o krok, przeprosiłem i wyszedłem z biura, zamykając za sobą drzwi. W końcu to ty będziesz miał kłopoty. Praktycznie zmusiła mnie do dołączenia do naszej firmy. Co więcej, przydzielone mi zadania nie ograniczały się do liczenia. Matka przerzucała na mnie całą papierkową robotę i różne zadania. Gdy brakowało rąk do pracy, wysyłano mnie nawet na sprzedaż. Krótko mówiąc, byłem w firmie specjalistą od wszystkiego, ale nie chciałem obciążać innych. Pracowałem sumiennie od rana do nocy i jakoś udało mi się ukończyć pracę w ciągu ostatnich 10 lat. Z drugiej strony, moja siostra Lucy, która miała przejąć firmę, jest 3 lata młodsza ode mnie i ma 32 lata, a zanim do nas dołączyła, pracowała w firmie tylko przez 2 lata.
Lucy przenosiła się z jednej pracy do drugiej, narzekając, że nie są one dla niej odpowiednie po ukończeniu 30 lat. Jej warunki zatrudnienia zaczęły się pogarszać i zrezygnowała z poszukiwania pracy, spędzając całe dnie na wylegiwaniu się w domu. Wtedy moja mama powiedziała Lucy, że powinna znaleźć pracę, która jej odpowiada i zatrudniła Lucy w naszej firmie na stanowisku dyrektora wykonawczego. Pracuję w firmie od 10 lat, ale nadal jestem zwykłym pracownikiem. Wszyscy byli zaskoczeni różnicą w traktowaniu naszych sióstr, ale podejrzewałam, że mama zawsze faworyzowała moją siostrę. Odkąd byłyśmy dziećmi, dawała pięknej Lucy każde ubranie, każdą zabawkę, jaką tylko chciała i rozczulała się nad nią, mówiąc: Lucy, jesteś taka śliczna i to tak dobrze na tobie wygląda, Lucy. Z drugiej strony, ponieważ nie byłam tak urocza jak Lucy, dawała mi zabawki i ubrania po kuzynach lub dzieciach z sąsiedztwa, mówiąc: to jest wystarczająco dobre dla ciebie. W dzieciństwie nie rozumiałam, dlaczego byłam traktowana w ten sposób. Ciężko pracowałam nad nauką i pomagałam w domu, starając się zwrócić na siebie uwagę matki, ale nawet wtedy nie zwracała ona na mnie uwagi. Kiedy wręczałam jej mój raport, tylko na niego zerkała. Rozważałam nawet operację plastyczną. W pewnym momencie uwierzyłem, że jeśli nie będę atrakcyjny, nie otrzymam żadnych uczuć. To moja ciotka, widząc mnie w takim stanie, wyjaśniła, dlaczego moja matka tak bardzo mnie ignorowała, gdy byłam w liceum. Powiedziano mi, że mój ojciec zmarł, ale w rzeczywistości był to rok, w którym urodziła się Lucy. Mój ojciec odszedł z kobietą ze swojego miejsca pracy. Ta kobieta była starsza od mojej matki i podobno mniej atrakcyjna, i najwyraźniej miała podobną aurę do mojej. Moja ciotka, która jest młodszą siostrą mojej matki, skomentowała to mimochodem. Twoja mama jest dumną kobietą. Założę się, że nie zniosłaby myśli o utracie męża na rzecz starszej kobiety, mniej atrakcyjnej niż ona sama. W jej głosie czuć było wyraźną satysfakcję, jakby cieszyła się z kłopotów mojej mamy. Nawiasem mówiąc, wygląd mojej ciotki nie był szczególnie niezwykły, skłaniając się bardziej ku mojej stronie rodziny. Cóż, potrafiła być uciążliwa, ale była dobra w swojej pracy, głównie wykorzystując swój urok, by awansować, choć nie przestawała. W wieku 32 lat moja matka przejęła rodzinny biznes, gdy ojciec ją opuścił. Wykorzystała swoją uderzającą urodę, aby przyciągnąć i zatrzymać wielu klientów, znacznie zwiększając wydajność firmy. Wzrost był częściowo spowodowany ustawą o przebudowie gospodarczej ERA, która doprowadziła do wyburzenia wielu budynków, których żywotność dobiegła końca. W rezultacie ani rodzina mojej ciotki, ani moi kuzyni nie mogli sprzeciwić się mojej matce.
W ostatnim czasie wzrosły koszty utylizacji i transportu odpadów przemysłowych, co utrudniło utrzymanie równowagi między kosztami rozbiórki a rzeczywistymi wydatkami. Nasza firma, podobnie jak cała branża, osiągała słabe wyniki, a comiesięczne wypłacanie pensji pracownikom było nie lada wyzwaniem. W tych trudnych czasach moja młodsza siostra dołączyła do firmy jako dyrektor wykonawczy. Zastanawiałem się, jak poradzi sobie z wypłatą pensji, ale moja matka bez ogródek powiedziała: obętniemy twoją pensję, żeby zapłacić jej. Jesteśmy rodziną i to naturalne. Nawet jeśli moja pensja zostanie obniżona, to i tak nie wystarczy, by zapłacić jej pensję odpowiednią dla dyrektora wykonawczego. Przedstawiłem rozsądny argument, ale moja mama jak zawsze była niezachwiana, nalegając, że to na mnie spoczywa odpowiedzialność za to, by to rozgryźć i sprawić, by działało. Nieśmiało zasugerowałem, że Lucy powinna zacząć jako zwykły pracownik. Mama rzuciła mi surowe spojrzenie i zbeształa mnie, przypominając, że nie do mnie należy wtrącanie się w takie sprawy. W tamtym czasie wszyscy mieszkaliśmy pod jednym dachem. Lucy nigdy nie wnosiła żadnych pieniędzy do gospodarstwa domowego, podczas gdy ja co miesiąc wpłacałem do niego $1500. Nawet po tym, jak Lucy dołączyła do naszej firmy, nadal nic nie wnosiła do gospodarstwa domowego. Pomagałem w domu od najmłodszych lat, wykonując obowiązki domowe dla mojej zapracowanej matki, podczas gdy Lucy nie robiła nic, jakby to było normalne. Pewnego razu, kiedy pracowałem w nadgodzinach i powiedziałem jej, żeby zrobiła coś dla siebie, zadzwoniła z pytaniem o obiad. Użyła wymówki w postaci incydentu z przeszłości, by uniknąć gotowania lub sprzątania po sobie. Często musiałem niechętnie wracać do domu, by przygotować obiad, a następnie wracać do biura, by kontynuować pracę. Moja matka zwykle też nie gotowała obiadów, a ostatnio, gdy często wychodziła na posiłki biznesowe z Lucy, miałem mniejszą potrzebę gotowania obiadów, ale wzrost wydatków na rozrywkę powodował nowy ból głowy. Moja matka, obecnie 63-letnia, zaczęła częściej narzekać na różne bóle i skutki intensywnego picia. W tym czasie zostałem wezwany do biura dyrektora generalnego i powiedziano mi, że zostałem zwolniony, ponieważ nie jestem tak atrakcyjny jak Lucy, która ma 32 lata, w tym samym wieku. Mogłem zrozumieć decyzję o przekazaniu firmy Lucy w oparciu o wcześniejsze działania mojej matki. Kiedy moja matka została dyrektorem generalnym, mogła pomyśleć, że Lucy może wykorzystać swoją urodę do wykonywania zadań, tak jak ona. Nie mogłam jednak pogodzić się ze zwolnieniem z powodu mojego wyglądu, nawet jeśli moja pensja byłaby przekazywana Lucy. Nie widziałam w tym sprawiedliwości. Kiedy rozmawiałam o tym z ciotką, była zaskoczona.
Słysząc o awansie Lucy i moim zwolnieniu. Po chwili zastanowienia ciotka wspomniała, że Lucy wyrażała niezadowolenie za kulisami, czując, że ludzie zawsze zwracali się do mnie o pomoc, nawet gdy miała przejąć dowodzenie. Być może to przyczyniło się do tej sytuacji. Jednak moja ciotka zauważyła również, że ludzie przestali szukać pomocy Lucy, ponieważ nie dostarczała wysokiej jakości pracy. Lucy była konsekwentnie nieefektywna w swojej pracy, często przekraczając terminy, popełniając błędy przez telefon i popełniając liczne błędy typograficzne, pomimo pewnego doświadczenia zawodowego. Wydawało się, że była całkowicie nieświadoma swojego braku umiejętności, być może dlatego, że jej uroda zawsze skłaniała mężczyzn do ukrywania jej. Nigdy nie poświęciła czasu na zastanowienie się nad swoimi działaniami. Ciotka przyznała mi rację, mówiąc, to prawda, ale myślę, że postrzega cię jako utrapienie. Kontynuując, ubolewała, nigdy nie sądziłam, że zwolnią cię bez powodu. Firma nie będzie w stanie funkcjonować. Westchnęła, wyglądając na zmartwioną, ale postanowiła nie kłócić się z moją matką, wiedząc, że nie wygra. Czułam się głęboko rozczarowana, że jestem spokrewniona z tą całkowicie niewiarygodną ciotką. Zasadniczo jestem nielubiana zarówno przez matkę, jak i siostrę, powiedziałam ciemnym głosem. Ciotka, nie wiedząc co powiedzieć, odpowiedziała. Chociaż moja siostra nie jest wspaniała, czy myślisz, że byłoby korzystne dla ciebie znalezienie pracy gdzie indziej? Ze wszystkimi umiejętnościami, jakie posiadasz, szkoda tu zostawać. Zasugerowała, żebym zrezygnował, a w jej oczach zajaśniało słabo życzliwe światło pokrewieństwa. Stałem w samochodzie, skąpany w czerwonej poświacie lata. Dwa razy wpatrywałem się pustym wzrokiem w odległy miraż, czując ulgę. Może od czasu do czasu jest dobrze. Odwróciłem się do ciotki i powiedziałem, masz rację z szerokim uśmiechem na twarzy. To był pierwszy raz, odkąd dołączyłam do firmy, kiedy uśmiechnęłam się tak odświeżająco. Ciotka, nieco zdziwiona moim uśmiechem, odwzajemniła nieco smutny uśmiech. Tak więc, podczas gdy byłem zajęty tworzeniem dokumentów przekazania i porządkowaniem plików tak, aby każdy mógł je zrozumieć, koniec miesiąca, w którym miałem zrezygnować, nadszedł w mgnieniu oka. Kiedy punktualnie udałem się do biura dyrektora generalnego, odgłos ptaków nie był już słyszalny, a moja matka i siostra wesoło rozmawiały. Ten sprzedawca zdecydowanie ma coś do ciebie. Fuj, ten łysy facet, nie ma mowy. Obie śmiały się serdecznie, nie zwracając na mnie uwagi. Kiedy otrząknęłam, w końcu się odwrócili. Moja siostra spojrzała na mnie z zaciekawieniem i powiedziała, o co chodzi. Jeśli chodzi o dzisiejszą kolację, to nie jest nam potrzebna. Rezygnuję dzisiaj.
Dziękuję za wszystko. To już dzisiaj. Zupełnie zapomniałam, zaśmiała się. Poczułem ulgę, wiedząc, że nie będę już musiał oglądać ich twarzy. Ja również wyprowadzam się z domu. Więc proszę, dbajcie o siebie, odpowiedziała mechanicznie moja matka. Dobra robota, powiedziała z twarzą pozbawioną emocji. Zamknęłam drzwi, a ze środka usłyszałam głos mojej siostry mówiący: teraz nie będziemy już musiały oglądać tej irytującej twarzy. W głębi serca po cichu pożegnałam się z moją wieloletnią pracą i odeszłam z firmy tydzień później, po wypełnieniu niezbędnych dokumentów do szkoły. Kiedy sprawdziłem swój telefon, zauważyłem 14 nieodebranych połączeń od mojej matki w ciągu zaledwie 2 godzin. Mimo to miałem złe przeczucia i postanowiłem nie odzwaniać. Wyciszyłem telefon i wróciłem do domu po zakończeniu innych zadań. Następnego ranka odkryłem, że liczba nieodebranych połączeń od mojej matki wzrosła do 80, a ostatnie połączenie miało miejsce po 2 nad ranem. Nie miałem ochoty do niej odzwaniać. Dla mnie była teraz obcą osobą i nie chciałem słyszeć jej głosu. Miałem nawet przelotne myśli, że słysząc jej głos mógłbym ulec jej słowom, ponieważ byłem pod jej kontrolą przez 35 lat. Podjąłem świadomy wysiłek ignorowania jej telefonów, chcąc uwolnić się od jej wpływu. Chociaż mogłem zablokować jej połączenia, zdecydowałem się pozwolić im przychodzić, myśląc, że mogą służyć jako dowód jej działań, gdyby coś się wydarzyło. Początkowo niechętnie odbierałem prawie 100 telefonów dziennie, ale stopniowo przyzwyczaiłem się do tego, a nawet poczułem satysfakcję. Wyobrażając sobie twarz mojej matki zmagającej się z każdym nieodebranym połączeniem, zdałem sobie sprawę, jak źle mnie traktowała. W ten sposób minął rok, a potem telefony od mojej matki ustały. Nie miałem pojęcia, co się z nią działo przez ten rok. Pracowałem w niepełnym wymiarze godzin, uczęszczając do szkoły online dla specjalistów podatkowych i pomyślnie zdałem egzaminy. Niedawno dostałam pracę w jednej z najlepszych firm doradztwa podatkowego. Moje praktyczne doświadczenie wraz z różnymi zadaniami, które wykonywałem w firmie mojej matki, dało mi zdolność widzenia szerszego obrazu, co okazało się wielkim atutem. W mojej nowej firmie jestem wdzięczny za ciężką pracę, którą wykonałem w ciągu ostatniej dekady. Ludzie w moim miejscu pracy są wspaniali i skutecznie współpracujemy, aby wykonać nasze zadania. Jest to wyraźny kontrast w porównaniu z sytuacją, gdy musiałem wszystko rozgryźć sam, popychany przez matkę i siostrę. Kiedyś po cichu prowadziłam badania i pracowałam sama do późnych godzin nocnych. Pewnego dnia, gdy prowadziłem satysfakcjonujące życie, musiałem odwiedzić klienta w pobliżu firmy mojej matki.
Gdy przechodziłem obok jej firmy, zauważyłem, że okna i wejście były wyraźnie brudne, a rośliny domowe, którymi się opiekowałem, były teraz uschnięte. W drodze powrotnej natknąłem się na moją matkę, która właśnie wychodziła ze swojej firmy. Gdy tylko mnie zobaczyła, krzyknęła i podbiegła do mnie, a ja instynktownie zakryłam twarz torbą. Ku mojemu zaskoczeniu mama podeszła do mnie łagodnym tonem, pytając, gdzie byłaś, Mary? Poczułam dreszcz dyskomfortu wzdłuż kręgosłupa i instynktownie się cofnęłam. Wiele razy próbowałam się do ciebie dodzwonić. Czy zmieniłaś swój smartfon? Wygląda na to, że nawet nie wzięła pod uwagę możliwości, że mogę nie chcieć się z nią skontaktować, bo nią gardzę. Nie mogłem powstrzymać się od zastanawiania się nad jej procesem myślowym, biorąc pod uwagę wszystkie rzeczy, które mi zrobiła, ignorując moją zdziwioną minę. Kontynuowała, och, ale to dobrze. Widziałam, jak patrzyłeś na stan tej firmy. Jest okropny, prawda? Możesz zacząć pracę od jutra. Nie jestem zły. Wybaczam ci odejście rok temu. Proszę, zacznij przychodzić do pracy od jutra. Kilka sekund zajęło mi zrozumienie tego, co powiedziała moja matka. Był tylko obraz młodej mnie płaczącej i wpatrzonej w mamę. Pracuję już w innej firmie i jestem tam szczęśliwa. Kiedy z wahaniem odpowiedziałam, jej twarz wykrzywiła się w potwornym grymasie i krzyknęła. Chcesz mi powiedzieć, że pracujesz gdzie indziej? Nasza firma ma kłopoty, ale nie obchodzą mnie inne firmy. Należysz do mnie, rozumiesz? Spowodowało to zamieszanie na środku ulicy. Chwileczkę, to ty mnie zwolniłeś, pamiętasz? A co z Lucy? W odpowiedzi moja matka prychnęła i lekceważąco powiedziała, och Lucy, myślałam, że będzie bardziej przydatna, ale została przyłapana na romansie z trzema mężczyznami naszego kluczowego klienta. Nasze kontakty z nimi zakończyły się nagle. Gdyby była bardziej ostrożna i nie dała się przyłapać, byłoby to do przyjęcia. Przeniosłem ją z biura i przydzieliłem jej pracę biurową, ale nie potrafiła nawet dobrze sprzątać i absolutnie nie była dobra w księgowości. Nie mogliśmy sobie pozwolić na zatrudnienie kogoś innego po jej zwolnieniu. Mama odwróciła się do mnie z uśmiechem. Dlatego teraz twoja kolej, Mary. Odkąd odeszłaś? W biurze panuje chaos. Musisz wziąć na siebie odpowiedzialność. Przed wyjazdem przygotowałam instrukcję przekazania obowiązków i wyjaśniłam wszystko Lucy. Lucy prawdopodobnie nawet nie zajrzała do przygotowanego przeze mnie dokumentu, a moja matka na pewno nic o nim nie słyszała. Nawet gdyby słyszała, to albo by nie pamiętała, albo udawałaby, że zapomniała.
Właściwie nie rozumiem, dlaczego mieliby mnie zwalniać, a potem prosić, żebym wzięła na siebie odpowiedzialność. Te kobiety zawsze tak się zachowują. Przyjmują twardą postawę, obwiniają innych i pozwalają innym sprzątać swój bałagan. To ich zwykła sztuczka. Przygryzłam dolną wargę, pomyślałam o życzliwych twarzach ludzi, z którymi obecnie pracowałam i przysięgłam sobie, że to jest prawdziwy świat. Do tej pory żyłam w zwariowanym świecie, ale nie poddam się już tej presji. To ty, szefie, mnie zwolniłeś, prawda? Moja matka wydawała się zaskoczona zmianą mojego tonu, a powodem zwolnienia mnie było to, że jestem nieatrakcyjna. Zanim się zorientowałam, wokół nas zebrał się tłum, pozornie zaintrygowany naszą kłótnią. Uważając na gapiów, moja matka jąkała się, czy dobrze usłyszałam? Jesteś pewien, że się nie pomyliłeś? Nie, słyszałam to bardzo wyraźnie. Zamierzasz przekazać firmę mojej pięknej siostrze i zwolnić mnie, tę nieatrakcyjną, odpowiedziałem. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Ciężko pracuję w firmie od 10 lat, ale nagle zdecydowałaś się przekazać firmę mojej siostrze, która ledwo wykonuje jakąkolwiek pracę po zaledwie 2 latach, zakwestionowałem jej osąd. Gdy to wyjaśniłem, tłum zaczął reagować. Czy to możliwe? To okropne, prawda? Czy to jej własna matka? Czy one są w ogóle spokrewnione? Niektórzy zaczęli nas filmować, co bardzo mnie zdenerwowało. Byłem na tym tak skupiony, że nie zauważyłem, jak moja matka zaczęła się pocić i blednąć pod oskarżycielskimi spojrzeniami otaczających nas osób. Zaczęła panikować i powiedziała: Mary, źle nas zrozumiałaś. Chodźmy na razie do środka. Zapytałem. Co ja źle rozumiem? Jeśli nie powiedziałaś czegoś takiego, powinnaś być w stanie jasno wyjaśnić, że to nie było tak. Moja matka zamilkła, a ludzie wokół nas zaczęli komentować. Och, ona milczy, więc to musi być prawda. To niewiarygodne. Wtedy coś w mojej matce pękło i zaczęła krzyczeć, zamknij się. To wszystko twoja wina, że jesteś brzydka i ponura. Brzydka. Ludzie powinni szanować innych i postępować zgodnie z ich instrukcjami. To jedyny cel, jakiemu służysz. Ludzie wokół nas byli zszokowani jej szokującym zachowaniem i szybko zaczęli przesyłać filmy. Mniej atrakcyjna kobieta postępuje zgodnie z instrukcjami bardziej atrakcyjnej kobiety. Nagłówki filmów były właśnie takie. Wideo stało się popularne wśród klientów mojej matki, a ona sama została wkrótce poinstruowana, aby zaprzestać wszelkich interesów z firmami.
Wygląda na to, że w ciągu roku po moim odejściu z firmy byli oni zaangażowani w wiele nieetycznych działań, takich jak oszukańcza rejestracja i manipulowanie dokumentacją księgową. Kiedy wideo się rozeszło, wszyscy wydawali się chętni do zdystansowania się. Oczywiście firma zbankrutowała, a moja matka i siostra, które straciły źródło dochodu, w końcu przyszły do mojego mieszkania. Jednak ostatecznie nie otworzyłem drzwi. Przeprowadziły się do 45-letniego mieszkania bez łazienki, żyjąc w strachu przed wierzycielami i pracując na pół etatu. Moja siostra zawsze próbowała się wyluzować, flirtując z pracownikami płci męskiej ze względu na swoją urodę, co doprowadziło do tego, że nie była lubiana przez kolegów z pracy i musiała często zmieniać pracę na pół etatu. Jeśli chodzi o moją mamę, wszyscy wiedzieli o filmie, który rozprzestrzenił się w internecie, a ona była zdystansowana przez pracę w niepełnym wymiarze godzin. Wygląda na to, że po cichu pracuje na własną rękę. W międzyczasie poznałam chłopaka w mojej nowej pracy. Może nie jest przystojny, ale wyraził swój podziw dla mojej poważnej i oddanej etyki pracy. Wkrótce planujemy się pobrać. Cieszę się, że mogę spędzać dni ze świadomością, że moja ciężka praca się opłaciła.